Mm. Science.
Poczta!
Co to znowu wali?
Poczta!
Jakiś poczta, kurde. Pożałuje on.
Poczta!
Dzień dobry.
Poczta! Dzień dobry. Ja przyniosłem pocztę, jestem listonoszem.
No, domyśliłem się.
No, to ja, że jestem bardzo dobrym listonoszem z firmy Netflix. To tam w garażu ja już zostawiłem dla pana to.
No, najlepsza firma. Mhm.
Tak, tak, to ja, to ja poczekam na zapłatę, a później sobie pójdę.
No dobra, już idę zapłacić.
Ale proszę nie zrobić. Ja to słyszałem, proszę pana.
Proszę, to jest twoja łaska.
Ała, umarłem. Daj mi jeść.
Wal się, będziesz patrzył jak ja jem tego homunkulusa.
Joey, did you eat my sandwich?
Mm.
I am your sandwich.
Miam, miam. Mmm, ale dobry homunkulus.
Ale daj mi jeść. Ja chcę jeść.
Wal się z paślaku. Mm, dobra. Ale fuj, Jezu, jaki to był gorzki, niedobry. Muszę znaleźć tego gnoma, co to zrobił. Jak tak można dawać mi takie łajno? Pożałuję. Spaślak. W ogóle nie wiem, co tu się stało, nie wiem. Myślałem, że wczoraj były jakieś imprezy, a to się okazało, że to bitwa była. No, dziwne to. Nie będę kłamał. O, idziemy do tego spaślaka. Ten co homunkulusy hodował. Może zajedziemy przy okazji do Andrzeja, bo mam mieszkanie obok. La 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 la. Przygotuję się na niego. Spaślaka. No.
Tak, o tak, o tak, o.
Zamknij mordę. Idziemy do Andrzeja. Puk, puk! Dzień dobry, Andrzej.
Cześć! Co to robisz z moimi drzwiami?
Nic. A słyszałeś o tym spaślaku, co homunkulusy nie umie robić? Co on robi?
Tak, wczoraj się wprowadził.
A, no to pożałuję tego. No, zepsuło się niestety. Czekaj.
No to nie szkodzi, to później się naprawi.
Spró- Spróbuję ci naprawić.
Nie, nie trzeba. Sam sobie naprawię. O, świetna naprawa.
Hmm. Napra...
Dziękuję, to do, do, do następnego, pa.
Hmm.
No, ale wyjdź z tego domu.
Czekaj, bo się zaklinowałem. Hmm.
Wyjdź mi z tego domu, ja chcę sobie y, robić mleko.
Już, już.
Ja to nie...
Ja jestem krową, mówiłem.
Nieważne. Dobra. Puk, puk!
O tak.
Czy ty robisz homunculusy?
O, o nie. Nie, ja nie robię homunculusów.
To co to jest?
Yy, to, to, to są moje psy.
A czemu mi wysłałeś homunculusa?
Yy, to, yy, bo ja mam takiego youtubera i on mówi, żeby tak robić.
Okej, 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 słuchaj.
To jest dealer.
Zagramy teraz w ruską ruletkę i zobaczymy, czy przeżyjesz, czy nie.
Czekaj, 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 czekaj. Bo tam na kanapie, na kanapie jest faszysta, zabij faszystę, zabij faszystę.
Jak widzisz, jest tylko...
To Adolf Hitler, dobrze, dobra.
Jak widzisz, jest tylko jeden nabój w komorze.
Nie, nie, ja nie chcę, proszę, jeden nabój, nie.
Je- jest tylko...
Ała, umarłem.
Koniec tego dobrego. Andrzej, za zająłem się tym spaślakiem, nie musisz mi dziękować.
No i dobrze, bo on robi mleko.
Nieważne. Dobra. Teraz idziemy sobie do domu pospać. Mm, mm, mm. Te, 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 jestem sobie w... No, duży, ale mały ten budynek, taki średni sobie. Gdzie moje auto? Jedziemy. A nie to, nie to. Jedziemy. Będę tolerować sobie. Jak ktoś mi kurde homunculusy wysyła. Przynajmniej ten głupi spaślak wziął, jak wiem tego homunculusa. Jeszcze wjadę, żeby pokazać prestiż.
Daj mi jeść.
Siema, spaślak!
Ja nie jestem spasiony, schudłem dwieście kilogramów.
Bo cię nie karmiłem!
Już od dwóch miesięcy mnie nie karmisz.
<laughs> Specjalnie, spaślak. Idź se spasić się. Tak. No.